Wiesław Skrobot. Jestem archeologiem, muzealnikiem, ale też jestem fenomenologiem przestrzeni. To znaczy, że patrzę na to, co mnie otacza w sposób specyficzny, z swego rodzaju uważnością, która pozwala mi zobaczyć pewne rzeczy, które być może na co dzień ludzie, czego, czego ludzie na co dzień nie widzą. Prowadziłem badania archeologiczne na Starym Mieście. W części, która wydawałoby się jest już pozbawiona czegokolwiek, jakichkolwiek śladów dawnego osadnictwa, bo to miejsce po kotłowni na zapleczu jednej z pierzei dawnego Starego Miasta, dzisiejszego Placu Bandurskiego, w miejscu, gdzie jest zaplanowana inwestycja prywatna. Wydawało się, że pod fundamentami dawnej kotłowni, dawnych kominów nie znajdziemy już nic. A okazało się, że odkryliśmy tam rzeczy wyjątkowe. Odkryliśmy ślady najwcześniejszego miasta, a również ślady tego, co się działo, zanim miasto powstało. Znaleźliśmy ślady osady hutniczej. Okazuje się, że zanim miasto zostało zbudowane, zanim wzniesiono mury obronne, w tym miejscu produkowano żelazo z rudy darniowej. Ruda darniowa występuje na terenach podmokłych, zatem i również tutaj w okolicy Iławy, w miejscu, gdzie są niewielkie bagienka dzisiaj, a kiedyś jeszcze były niewielkie zbiorniki wodne i właśnie tam na niewielkich wysepkach, które dzieliły zbiorniki wodne, zbierano takie rude grudki. Do dzisiaj jeszcze można je znaleźć na różnych polach w okolicy Iławy. I potem to wyprażano w głębokich dołach, potem poddawano dalszej obróbce ogniowej i wykuwano potem z tego różnego rodzaju narzędzia, broń. I właśnie w tym miejscu, dokładnie w tym miejscu, tam gdzie przebiega dzisiaj ulica Konstytucji trzeciego Maja, znajdował się brzeg, pierwotny brzeg jeziora i tam właśnie dokonywano tej obróbki końcowej, czyli właśnie tam znajdowały się te zakłady kowalskie. A tam, gdzie myśmy dzisiaj prowadzili badania archeologiczne, były piece hutnicze. Ale co jeszcze ciekawe, w tym miejscu znaleźliśmy też pierwsze fortyfikacje miejskie, czyli zanim jeszcze wzniesiono mury miejskie, ale kiedy już przestrzeń miasta była rozmierzona według zasad prawa chełmińskiego, otoczono je wałem ziemnym i wykopano fosą. Fosą połączoną z bagienkami, które otaczały tę przestrzeń. Bo trzeba mieć świadomość tego, że dzisiejszy układ wodny, taki jaki znamy, czyli że cały cypel, na którym powstały budynki nowe, również ujście Iławki do jeziora, to zupełnie inaczej wyglądało. Ten brzeg znajdował się w linii dzisiejszej ulicy Konstytucji trzeciego Maja. Zatem Mury, pierwsze te wały ziemne, które otaczały miasto, one miały bezpośredni kontakt z wodą, która pełniła też taką funkcję obronną. I właśnie w jednym z wykopów znaleźliśmy pozostałości i wału, i fosy, jak również dodatkowego umocnienia w postaci pali wbitych w dno bagna, które utrudniały wejście intruzom na teren miasta. To są bardzo ciekawe odkrycia, ponieważ nigdzie w żadnych źródłach pisanych nie ma mowy o tym, że zanim wzniesiono mury miejskie, istniały w Iławie umocnienia, fortyfikacje ziemne. No i rzecz bardzo ciekawa, odkryliśmy również domostwa, domostwa mieszkalne i to dwufazowe. Bo najpierw w czasach, kiedy funkcjonowała osada hutnicza na tym terenie, ludzie mieszkali w półziemiankach, czyli były to takie wykopane w ziemi doły, w których mieściły się podstawowe pomieszczenia. Trudno mówić o pomieszczeniach, bo to było jedno pomieszczenie, tylko podzielone na pewne strefy, na półki, które również były ukształtowane z gliny, na których stawiano naczynia i te naczynia potłuczone, ale znaleźliśmy. I potem te, te półziemianki pochodziły z, z końca wieku trzynastego. Natomiast później, kiedy już zaczęły się te etapy kolonizacji krzyżackiej, kiedy już myślano o założeniu na tym przesmyku, na cyplu jeziora, jeziorak Nowego Miasta, powstało nowe osadnictwo, ale też dosyć przedmiejskie, czyli takie jeszcze dosyć prymitywne. I właśnie na miejscu, gdzie wcześniej funkcjonowała półziemianka, wzniesiony został dom drewniany, takiej też dosyć prymitywnej konstrukcji, tak zwanej słupowo-plecionkowej, w którym znaleźliśmy bardzo ciekawe przedmioty, cały zestaw naczyń glinianych. Dwa nawet z tych naczyń zachowały się w całości. Domostwo to uległo spaleniu albo w wyniku jakiegoś przypadkowego zapruszenia ognia, albo też w wyniku jakiegoś kataklizmu, którego nie jesteśmy w stanie w tej chwili określić, bo datowanie Dopiero będzie możliwe po szczegółowej analizie wszystkich fragmentów ceramiki, jakie mamy. Na ten moment możemy powiedzieć, że ten zestaw ceramiki wskazuje na połowę wieku czternastego. Zatem na dosyć ciekawy okres w rozwoju miasta, jego fazę początkową. Dom był nieduży, bo zaledwie niecałe trzy metry na trzy i pół metra i dosyć ubogo wyposażony. Być może mieszkańcy po jego spłonięciu co cenniejsze rzeczy wydobyli. Tym niemniej zachował się tam pełen, pełen inwentarz garnków glinianych, ale również narzędzie, tak zwany ośnik do obróbki drewna, a również coś, co można określić jako taką lampkę łojową do oświetlania wnętrza tego, tego domostwa. Trzeba podkreślić, że te wykopaliska pokazały nam zupełnie nowy obraz tych najwcześniejszych faz rozwoju miasta. Tego w żadnej książce i w żadnych dokumentach archiwalnych nie znajdziemy. Czyli można powiedzieć, że tutaj pokazana została wartość badań archeologicznych i ich istotność, czyli to, że podczas wszelkiego rodzaju prac ziemnych, podczas wszelkiego rodzaju inwestycji takie badania archeologiczne są niezbędne, żeby można było uchronić przed zniszczeniem, przed zapomnieniem te najstarsze ślady naszego tutaj osadnictwa, naszego dziedzictwa kulturowego, które jest tak ważne. No i w tym momencie warto też tutaj no, ubolewać, że nadal nie mamy muzeum, w którym można by było te wszystkie wartości eksponować. Warto też w ogóle powiedzieć, że miasto Iława jest miastem specyficznym, miastem, które wymaga zupełnie innego spojrzenia na przestrzeń, na ślady przeszłości. Stare miasto nie istnieje tak naprawdę i ono nadal nie ma szans na to, aby stać się jakimś takim śladem i bardzo strategicznym obszarem rozwoju. Opiera się na osiach dwóch ulic, na osi ulicy Niepodległości i Kościuszki i na osi ulicy Sobieskiego. No, początkowo to jest ulica Królowej Jadwigi. Ale ta cała wartość historii Iławy, tych dziejów, jakie są zapisane chociażby w tej jedynej monografii dotychczas, która powstała, monografii Kaufmana, ona jest. Ale żeby można było ją zobaczyć, żeby można było ją pokazać, żeby można było włączyć ją w procesy rozwojowe miasta, potrzebna jest edukacja. A gdzież taka edukacja mogłaby się nie odbywać, jak właśnie w muzeum? W miejscu, które jest przeznaczone do takich właśnie funkcji, do takich właśnie celów. Żeby w tej, w tym tempie, tej codzienności pamiętali również o tym, że miało to miasto przeszłość i że w każdym kącie, w każdym zaułku, nawet najbardziej szkaradnym, paskudnym jest to zapisane. I wtedy być może, kiedy się będzie przechodzić z jednej strony ulicy na drugą, przemykać jakimś podwórkiem, czy też robić jakiś skrót między podwórkami, to gdzieś z tyłu głowy będzie się odzywać również pamięć tego, że to miasto ma swoją pamięć i ta pamięć, do tej pamięci również my jako mieszkańcy należymy i że możemy współtworzyć tę nową wartość, sięgając do przeszłości.
Jeśli chcecie Państwo dalszych opowieści, nowych rzeczy na temat historii Iławy i okolic, dajcie znać.